Tony V 8700. Ustawiamy sobie skrzynię, że chcemy, żeby pracowała na 1250 obrotów i z prędkością 5,9 km. Ustawiamy sobie drugi zakres, to będzie odpowiedni do tej prędkości według tabeli z instrukcji. Naciskamy guzik, mryga nam, już jest gotowy do włączenia. Zatwierdzamy przyciskiem z tyłu joysticka. Stawiamy kierunek jazdy i dodajemy gazu. I ciągnik już sobie ruszył i dostosowuje prędkość jazdy taką, jak mu zadaliśmy. 5,9, 1250 obrotów. Możemy szybko zmienić tryb jazdy. <clears throat> Ustawiamy sobie tutaj te tryby jazdy na 40 na godzinę, 1400 obrotów. Aktywujemy tryb. Później naciskamy te guziki z tyłu na joysticku funkcyjne i lekko dodajemy gazu. Puszczamy gaz i traktor przyspiesza nam do 40. Ach, zapomnieliśmy włączyć zakres, bo ten zakres działa do określonej prędkości, więc zmieniamy zakres na czwarty, 40 na godzinę. Wyłączamy ręczny, aktywujemy guzikiem joysticka funkcyjny i naciskamy gaz. Tu nie mamy miejsca za bardzo, żeby tak szybko jeździć, ale możemy się trochę szybciej przejechać.
No i zmienimy sobie na trochę wolniejszy tryb 5 na godzinę. No, zakres drugi. I jedziemy. Dużo opcji do programowania, aby dostosować traktor do jak najniższego spalania albo do jak najwyższej mocy, albo zostawić w trybie automatycznym, żeby ciągnik sam wszystko dostrajał. Więc możemy tutaj ustawiać prędkość, obroty silnika, możemy manualnie sterować prędkością, dostosować sobie obroty silnika do obrotów wałka i dostosować sobie prędkość jazdy. Jest to idealne rozwiązanie do opryskiwacza, żeby ustawić odpowiednie parametry oprysku. Ciągnik możemy idealnie zaprogramować tak, jak chcemy. Zapraszamy do Rawy Mazowieckiej.